Zakupiłam sobie regał. Śmiesznie jest zapakowany. Jest to regał biały, metalowy. Potrzebowałam właśnie taki regalik. Tutaj jest jedna część, a tutaj mamy drugą część. I do tego są jeszcze takie oto półeczki tutaj są. I zabieram się za montowanie tego oto cuda. Jest to regał JOSTEIN, tak się nazywa. I tutaj made in China, gdyby ktoś nie wiedział, że IKEA produkuje swoje rzeczy w Chinie, to proszę bardzo. I ten regał tutaj ma dwa elementy 40 na 90, ale ogólnie będzie miał wysokość 1,90 m, bo będzie się składał właśnie z dwóch takich mniejszych regalików. Fajny patent, bo jak widzicie z całego tego jakby regału mamy tylko tyle papierowych śmieci, więc uważam, że to jest bardzo fajnie zapakowane. Skręcanie regału trwa. Jest bardzo ładny. Problem jest w tym, że nie da się regulować tych półek. Trzeba po prostu skręcać według tego, co jest w indukcji. Nie w indukcji, co ja mówię. Jak to powiedzieć?
Instrukcji.
Trzeba po prostu skręcać tak, jak jest w instrukcji i tak, jak są nawiercone takie duże tutaj dziurki. A szkoda, bo myślałam, że będzie możliwość wstawienia półek według własnego uznania, co uważam za dużo fajniejszym pomysłem, bo można sobie po prostu szerokość tych półek dostosować do własnych potrzeb. Niestety w tym modelu nie ma takiej możliwości. W tych mniejszych dziurkach, które tutaj są nawiercone, nie wiem dlaczego. Te duże śruby nam się tutaj nie mieszczą. Wchodzą tylko do tych dużych otworów. Ogólnie szybko się skręca, regał jest stabilny. Myślę, że będzie bardzo funkcjonalny. Regał się dalej skręca. Zabieramy się za drugą połówkę. I tutaj mamy takie otworki na nóżki, które już tam są przykręcone. A na górę są takie oto zaślepki. Tylko co ciekawe, mamy 4 zaślepki, a dziurek mamy 8, bo 4 na tym boku i 4 na tym boku, więc muszę sobie wybrać otworek, który chcę zaślepić. No niech to będzie ten otworek. Czy to trzeba mieć siłę?
Regał już stoi. Regulacja nóżek trwa, bo można właśnie wyregulować sobie, więc to jest fajne. I regalik się tak prezentuje. Ma wysokość 1,80 m, szerokość i głębokość to około 40 cm. I ten regalik wygląda tak, już po zagospodarowaniu. Umieściłam go między <laughs> telewizorem a oknem. Ogólnie fajnie tutaj mi się zgrał i z tym biurkiem. I tutaj mam taki też regalik na książki, też jakby ma te białe ramy, więc myślę, że to fajnie wygląda. No i mi tutaj służy. Na razie to wygląda w ten sposób. Wszystko fajnie się na nim komponuje. Jest, myślę, praktyczny i funkcjonalny. Ogólnie bardzo mi się podoba i jeżeli szukacie czegoś takiego mebelka, regaliku, to polecam. On może być także na balkon, na taras, dlatego że on jest przeznaczony też na zewnątrz. Nic tutaj nie powinno mu się stać, jeżeli będzie na przykład na niego deszcz padał. Także dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Pa!